Jesteśmy. Teraz najtrudniejszy krok.
Aaron.
Damir, Damir, kopela. Wiesz, po co tu jestem.
Człowieku, mówiłem, żebyś nie przychodził. Kurwa, przyprowadziłeś ochronę? Kto tu w ogóle jest?
Spokojnie. Ja się tylko upewniam, że Aaronowi nic się nie stanie.
Zrozumcie, jak Angie się dowie, że się spotkaliśmy, skończę w Coronado. Z betonowymi butami i dziurą w ryju.
Daj spokój, Damir. Jesteś najlepszym riperem w tej części Dogtown. Angie nigdy cię nie ruszy. Po prostu... Po prostu pomóż mi z tym pierdolonym chipem.
Kurwa. Eee. Ja pierdolę rany, dobra. Załatwmy to szybko. Wskakuj na fotel, Aaron.
Vi. Muszę... Muszę mieć pewność, że się obudzę. Zaczekaj przy mnie. Proszę, okej?
Załatwione. Bloker wyłączony. Chłopak niedługo się obudzi.
Wyłączyłeś chip? Miałeś go usunąć.
Tak, ale...
Ale wszczep jest spięty z błędnikiem, więc procedura byłaby inwazyjna. Bezpieczniej założyć blokadę receptorów. Chip nie działa, a Aaron szybciej dojdzie do siebie. Dobra robota.
I chuj. Słuchaj, Angie, wiesz jak jest, no. Weszli tu z bronią, kurwa, no co ja miałem?
Damir, ty możesz wypierdalać. Pogadamy potem. No i proszę, jest. Mały Aaron. Ciekawe, co mu się śni? Widzę, że ten jeden raz chłopak pomyślał i nie przyszedł sam.
Powiedz, będziemy mieć problem?
Skąd wiedziałaś, że tu jesteśmy? Śledziliście nas?
Mamy tutaj swoich ludzi. Ale to bez znaczenia. Skupmy się na tym, co istotne. Człowieku, zdajesz sobie w ogóle sprawę z tego, kogo chronisz?
Byłego gangusa, który chce naprawić to, co spieprzył.
<laughs> Jeśli chodzi o Aarona, jest na to za późno. Chłopak był naszym cynglem. Ściągał długi, łamał nogi, a kiedy było trzeba, podpalił komuś dom. Taki typ człowieka. Przemoc trzeba kierunkować, pielęgnować. Dlatego zainwestowaliśmy w jego trening i wszczepy. Aaron ma u nas dług. Chcemy tylko, żeby go spłacił. Położy walkę z Vincem i jesteśmy kwita.
Dla niego to walka życia, a wy mu ją chcecie ustawić.
Aaron miał do tej pory dwanaście walk. Ustawiliśmy większość z nich. To nic nowego.
I co? Po prostu wciśniesz przycisk, tak?
Chodzi ci o bloker? Nigdy go nie użyłam. Aaron zawsze kładł się sam. Nie wyszedł na tym źle i ty też źle na tym nie wyjdziesz. Odpuść. Dopilnujemy, żeby chłopak się podłożył. Po walce odpalimy ci dziesięć procent.
Zrobimy jeszcze inaczej. Aaron pośpi ile potrzebuje. Chyba że chcecie skończyć jak Sasquatch.
Nie sądziłam, że chłopaka stać na kogoś z tej półki. Pomyliłam się. Zanim Aaron się obudzi, zastanów się, co mu powiesz. Dobrze ci radzę.
O kurwa. Wi, nie polecam tego zabiegu.
Jak się czujesz?
Jak gówno. Ach, ale dobrze mieć to już za sobą.
Jak byłeś na fotelu, przyszli twoi znajomi. Porozmawialiśmy sobie.
O kurwa. I... I co?
I nic. Przekonałem ich, żeby dali ci spokój.
Ja pierdolę, niedobrze. <clears throat> Jak przyszli po mnie tutaj, to przyjdą i po walce. Może nie wystarczy pozbyć się chipa, nie wiem. Myślisz... Kurwa, może powinienem się podłożyć.
Angie opowiedziała mi o twojej przeszłości. Nie wszystko da się załatwić wizytą u Reapera. Tu nie chodzi o boks, ani o twoją karierę. Grasz o coś innego.
Chyba... Tak. Chyba zrozumiałem. Dzięki, Vi.
No, nie powiem, jestem pod wrażeniem. Mało kto umie zamknąć Angie dziób. Ale teraz zjeżdżajcie, kosiarze was wypuszczą.
Wypadł stąd, bo się tobą zajmę.
Отвали, а то пришью.
Слышь, тебе тут не рады.